One Republic na antenie Radia Z.
Jadzia, wal tą ćwiartkę, no.
dwadzieścia minut do jedenastej, ale ten czas leci. No i może dobre wiadomości, to zależy od interpretacji.
Starczy.
Narodowy Bank Polski pochwalił się wprowadzeniem do obiegu nowych
Tylko tyle wypiłaś tak mało?
Starczy.
monet o nominale pięć złotych. Te monety mają upamiętniać budowę
Brr.
Ale to w domu będziesz jeszcze piła?
kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną.
Nie, po drodze jeszcze.
Jak informuje N B P, do obiegu trafi milion takich monet.
A, po drodze. A z tym kolegą nie?
Ja tylko podpowiem, może nie widzieliście jeszcze, obrazek na monecie jest bardzo realistyczny, bo nic
To ja se kupię.
Ale to, to, tą, tą wypijesz po drodze, a drugą kupisz do domu, tak?
przez kanał nie przepływa. No i właściwie to wychodzi na to, że przynajmniej po coś ten przekop był.
Aha, to będzie tamta będzie do domu, a ta na drogę, no.
No.
Aha.
<laughs>
<laughs> A to cwane, zobacz, no to no.
On nie musi nic wiedzieć o tym.
Nie wiesz, jak poradzić sobie z otyłością?
No nie musi, no to przecież to jest twoja sprawa, mówię, tak?
Chcesz zmniejszyć ryzyko nowotworów? Zastanawiasz się, od czego zacząć?
Ja się nachodzę, nie on.
Słuchaj Radia Z od poniedziałku do piątku przed dziesiątą.
No to wiadomo, że, że tylko ty chodzisz, że on to siedzi w domu tylko, tak?
Nasi eksperci podzielą się z Tobą swoją wiedzą.
No. Kurde, o pierwszej wyłączyłam telewizor, bo grał.
Skorzystaj z ich rad, by ograniczyć ryzyko groźnych chorób. Postaw na zdrowie.
On mi o godzinie trzeciej włącza telewizor.
Zadbaj o siebie i zaplanuj długie życie.
Mówię, żeby cię chuj strzelił, no.
Więcej informacji znajdziesz na planuję długie życie kropka p l. Kaśka, to ty? Tak. Ale schudłaś. Stosujesz jakąś dietę?
No bo ja jak już nie śpię, to już nie będę spała. Wstaję. Poczekaj, o której? Bo o czwartej to gówno się zaczyna. Jezu, przełącza ten telewizor z jednego programu na drugi, tego. Kombinuje. Czekaj, jak ten program się nazywa? A, miłe rozmowy.
Co tam jest na tym programie?
No co? Picki ci nie pokażą, cycki ci tylko pokażą, dupę ci wypną, w stringach są. O Jezu.
I to mają być miłe rozmowy?
Tak, miłe rozmowy.
<laughs> Cycki w stringach. <laughs> Co to za program, jakieś miłe rozmowy, ty Jadzia?
No, to musisz sobie włączyć.
Ja nie oglądam tak.
Jedna to ma takie wielkie, ale sobie tak miałam powiedzieć, jakbyś tam ci zamówiła taką, to by się chuj by ci w cycki wlazł.
Co by mu chuj wlazł?
W cycki.
Ja. <laughs> Chuj by mu w cycki wlazł?
No.
Jakbyś mu zamówiła taką?
No.
Ja pierdzie.
No takie wielkie ma. Ale nie chcę mi się tego oglądać, bo... Ale on mnie przez to budzi.
A no co, no na pewno cię budzi, no to co no.
A jak nie, to tak wyłączyć ten telewizor, tak ci ściszy, że żadnego pro-, żad-, jak nawet film chcę obe-, obejrzeć, to nic nie słyszę.
To może nie możesz sobie podgłośnić?
On ma pilota przy sobie.
Aha.
To mam dobrze, co?
No ale to przecież możesz wziąć od niego tego pilota, no.
Nie mogę.
Dlaczego?
Bo mi nie da.
<laughs> Dwójka kurwa małych dzieci z przedszkola.
No. Bo ja tu jakimś chlorem wysyp. Tu pełno tych kurwa much pierdolonych.
Jadzia, one do ciebie lecą, no.
Ja nie mam nic do jedzenia. Nic nie znalazłam.
No, że masz jakieś chipsy pod poduszką. <laughs>
W domu.
Ale czy ty wiedziałeś, że w mBanku możesz kupić ubezpieczenie życia i zdrowia dla siebie i bliskich ze zniżką nawet do piętnastu procent? Przez stronę lub aplikację.
No Jadzia, widzę, że już trochę ci rozbiera, nie?
Bo jest za ciepło dla mnie teraz. Jak już po drodze, jak u sercowego kupowałam, to przecież mówi, spróbuj, czy to dobre. A ja nie lubię kolorowego znowu. Biała jest lepsza.
No tak.